Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt i zapraszam do czytania na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Sprawdzimy energię na ten tydzień, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie to jest ogólne, więc nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne, pracuję z oczyszczeniem czakr oraz robię bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie pełną ofertę, zamieściłam tam zdjęcia wraz z opisami. Warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas będzie Was chronił jak osobisty amulet. Także moi drodzy, zobaczmy, bliźnięta, z jaką Wy energią wchodzicie do miesiąca sierpnia. Bliźnięta, sierpień, energia ogólna, król kielichów. No to jest karta, która pokazuje kogoś, kto skrywa swoje uczucia, swoje emocje, kogoś, kto się komuś przygląda z ukrycia. To możecie być wy, to może być ktoś, kto was obserwuje, ale o tych uczuciach nie mówi, tak? Ukrywa je głęboko i tak jakby no, przygląda się, nie wie, czy może wyjść z tymi uczuciami, czy może tutaj powiedzieć o tym, co czuje. To jest też karta trygonu wody, czyli ryba, rak, skorpion. Król kielichów często też pokazuje używki, że ktoś może sięgać po alkohol i tak jakby gdzieś w ukryciu po prostu, tak, żeby nikt o tym nie wiedział, więc to jest taka ogólna energia. Zobaczymy, co nam się dalej pokaże i będziemy wiedzieli, do czego tutaj nawiązać. To też może być sytuacja związana właśnie z pracą, bo powiem tak, tutaj mi się pokazuje w pracy jakiś problem i niektóre bliźnięta mogą faktycznie albo zostać zwolnione, albo tutaj same podjąć taką decyzję o odejściu z pracy. Niektórzy mogą mieć właśnie problem z alkoholem, z używkami, co też mi się właśnie pokazuje, ale w ukryciu, tak jakby nikt o tym nie mógł wiedzieć, tak? Was jest dużo na kanale, więc dla każdego inna historia. Ja tu mogę dużo historii wyczytać z tych kart, bo naprawdę mi się ich pokazało multum. Ale pierwsze co widzę, niektórzy z Was mają kochankę w pracy, kochanka. Jest tu osoba w ukryciu, o której nikt nikomu nie mówi. Tu może to wszystko jeszcze nie wyjść na jaw w tym miesiącu, ale widzę, że ktoś może stracić pracę właśnie przez to, że jakiś romans w pracy zostaje wywleczony na wierzch i tutaj jest strata, tak? Więc ktoś może po prostu się o tym dowiedzieć właśnie w miejscu pracy, ktoś może stracić przez to pracę, bo po prostu no, jedni z Was mogli połączyć pracę właśnie z romansem, no i niestety Tak jakby szefostwu się to nie spodoba, albo po prostu ktoś Wam może tutaj właśnie powiedzieć, że Was przyłapał, tak, czy że ktoś tam doniósł. No i przez to może być jakaś strata, ale pokazuje mi się nowy początek z otoczenia, tak jakby Wy albo dostajecie wypowiedzenie, albo rezygnujecie z pracy i tutaj jest głupiec, nowy początek, możecie znaleźć coś nowego, tak? Nową pracę. Albo ze względu na mobbing w pracy bądź inne tego typu sprawy, gdzie po prostu czujecie się niedocenieni, ktoś Was może tutaj obgadywać za plecami, ktoś Was może tutaj tak jakby na finansach oszukiwać, obiecał więcej, że Wam zapłaci, a jednak nie. No i Wy tak jakby postanawiacie odejść, zostawić to i, i ruszyć w nowe, nieznane. Wy będziecie bardzo mocno myśleć o finansach, bo to będzie zajmowało Wasze myśli w tym miesiącu. Giermek monet, jakaś nowa praca, nowe wyzwania, coś całkowicie nowego, co może Wam przynieść satysfakcję i nowe, nowe możliwości zarabiania, tak? Tutaj z otoczenia pojawia mi się ktoś, kto może Wam pomóc znaleźć fajną pracę lub zaoferować coś fajnego, bo to jest dobry przyjaciel, osoba, która jest wspierająca, która ma dla Was albo jakąś pracę, albo jakiś pomysł na Was, więc coś z otoczenia przychodzi. Ogólnie jeśli chodzi o osoby w stałych związkach, które mają rodzinę, tu jest stabilizacja, tu jest bardzo ładnie. Możecie chci- chcieć zakupić jakiś dom, e, mieszkanie, tak, e, lub coś wyremontować, ale będziecie mocno skupiać się na rodzinie, na dzieciach, więc tutaj też widzę jakieś wyjazdy właśnie gdzieś na wakacje, nad morze, w góry. Będziecie spędzać czas z rodziną. Natomiast dla singli pojawi się szansa w Asie Mieczy na poznanie kogoś właśnie na wyjeździe. Tu możecie poznać właśnie lwa, pokazuje mi się też koziorożec i ryba przy Was, więc te, takie znaki. Możecie kogoś poznać na wyjeździe, to będzie nowa relacja, bo w karcie głupca też mamy właśnie coś nowego, tak? Nowy związek, nowa relacja i tak jakby faktycznie gdzieś w oddaleniu. Wyjeżdżacie wypoczywać, wyjeżdżacie się dobrze bawić i tu możecie kogoś takiego poznać. No właśnie te znaki bardzo mocno mi się pokazały, więc może akurat ktoś kogoś takiego pozna. I one dobrze rokują. Właśnie jeśli poznacie rybę, raka bądź lwa, te znaki będą dobrze rokowały na przyszłość tutaj, jeśli chodzi o poznanie kogoś do partnerstwa w te wakacje. Tutaj jeżeli chodzi, kochani, o zdrowie, pojawiła mi się karta cesarza. No to jak wiecie, w tej karcie często są właśnie takie choroby, jakieś starcze, demencja, jakieś choroby właśnie genetyczne, czasami problemy z wyglądem zewnętrznym, problemy skórne oraz wszystko, co wiąże się z dermatologią. Także na to tutaj karty radzą zwrócić uwagę. Natomiast tak, ogólny przekaz miesiąca. Tutaj zmiany w pracy, na pewno. Część z Was sama zrezygnuje, część z Was może w ogóle dostać to wypowiedzenie, bo wyjdzie jakiś romans na jaw. Jeśli nie macie do czynienia z żadnymi romansami, to po prostu może być tak, że czujecie się niedocenieni, może być jakiś mobbing w pracy i ktoś sam postanawia po prostu odejść, tak? Mówi, pierdzielę to wszystko, nie chcę mieć kłopotów i po prostu odchodzę.
Ktoś tutaj może gdzieś wyjechać, kogoś naprawdę fajnego poznać, więc jeżeli jesteście singlami, jeżeli do tej pory mm, długo gdzieś tam uwierała Was ta samotność, no to już raczej samotni nie będziecie. Tu mi się pojawiają nowe osoby przy Was. Tu jest jakby zwycięstwo, jeśli chodzi o te uczucia, także poznanie kogoś naprawdę fantastycznego, kto zawróci Wam w głowie i w sercu. Poczujecie te motyle, poczujecie zakochanie, także dużo radości, kochani. Z wyjazdami, tak jak mówię, jeśli macie zaplanowane urlopy z rodziną, z dziećmi, bardzo fajnie mi się pokazują te wyjazdy. Natomiast osoby, które stracą pracę bądź zrezygnują z pracy w tym miesiącu, karty mówią, żeby zacisnąć pasa, żeby też nie szaleć z wakacjami, ni z wydatkami, bo mm, może być tak, że bardzo szybko znajdziecie pracę, a może być tak, że będziecie tej pracy szukać tygodniami i żeby po prostu też tych pieniędzy trochę odłożyć na życie, tak? Bo mogą się pojawić później z tego tytułu problemy. Natomiast, tak jak mówię, bardzo ładnie mi się ten miesiąc pokazuje. Miesiąc wakacyjny, urlopowy, więc w ogóle korzystajcie, kochani, z życia. Bawcie się tutaj, cieszcie się czasem spędzanym z przyjaciółmi, z rodziną, bo naprawdę macie pozytywne energie wokół siebie. No i trzeba czerpać z życia pełnymi garściami. Zobaczymy kartę wyroczni dla Was na ten miesiąc. Trzymaj się swojej wizji. Taki jest przekaz z kart wyroczni. No i cóż, kochani, bardzo fajny miesiąc. Jeśli macie ochotę, to oczywiście zapraszam do czytań prywatnych. Zapraszam Was na rytuały, na sesje oczyszczające czakry i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku dobierzemy odpowiedni kamień, także możecie napisać maila, ja Wam coś pomogę tutaj wybrać. No i tyle, kochani. Słyszymy się w kolejnych czytaniach. Buziaki.